Albo go zajęło tamten. Ale kurwa, no masz itemy, to ci itemy usunie.
Matrox.
Dobra. A, właśnie, zapomniałem.
Trzy złote. Odpal cofanie live.
Już. Bo wyłączyłem, bo tam parę rzeczy pokazałem. Już masz. No już masz, Matrox. Masz V I P a tam.
Dziękuję.
Proszę, dobra. W ogóle jaki paskudny jest.
A ja? Halo?
A wiesz, że masz stoniarkę? O kurwa, pa, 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 zabiję go, pa!
Ja? Halo?
<laughs> Ha, ha, ha! Kamil jeden trzy trzy siedem go zrobił!
Ty grubasie jebany, jak ci zajebie z czoła, to się kolanami zakryjesz.
Halo?
Dzięki, dzięki duże czoło za donajcika.
Bo ja nadal raki nie mam.
Czekaj, ile jest osób? Zaraz zobaczymy.
Daniel.
Cio- no.
Tak, kurwa nie ma.
A, tutaj w ogóle jest szóstka. A neter to nie działa. Ciewek, to weź tu przenieś, ja idę, ja idę po starter pack, wiecie?
Para.
Chodźcie widzowie, zabiorę was ze sobą, ze star... Idziemy po starter pack, widzowie. Zobaczycie, jak kurwa bogatą lodówkę mam w ogóle.
Twoja popularność rośnie.
Tylko się nie przeraźcie.
Twoja popularność rośnie.
No.
Twoja popularność rośnie.
Halo.
Siema.
Kurde, no taki upał widzowie, takie zimne. To jest coś wspaniałego.
Twoja popularność rośnie.
Coś takiego, to jest coś wspaniałego widzowie. Jest tak gorąco.
Mówisz nie.
Co?
Nie to się...
Halo, cukier.
No ja pogadać.
O Boże, cukier, co się sta- stało z mikrofonem?
Halo.
Ha, halo, Amek.
No siema.
Siema.
Słychać mnie? No bo ogólnie ja gram na Crystal Launcherze i co mam zrobić, bo mi B P w ogóle nie chce działać.
Tenzo, dziękuję bardzo za wspierającego.
W takim sposób, że jak się loguję, to mnie ciągle tylko wywala.
Twoja popularność rośnie.
Co?
Na B P ja nie gram na zwykłym Minecrafcie, tylko gram na Crystal Launcherze.
No i co?
I w ogóle nie chce mnie zalogować. W sensie, że nie, nie chce mi się w ogóle Minecraft włączyć na B P.
O, mhm. No tak.
Twoja popularność rośnie.
Mm.
No tak.
Co z tym trzeba zrobić?
To wiesz co? O, o kurwa. Oła.
Co się kurwa stało?
Czekaj, chciałem piwo otworzyć.
It's the motherfucking Eagle Double G. Twoja popularność rośnie.
X D.
O kurwa, leci!
Ty, a nie masz jakiegoś innego launchera? Bo ten Krystal jest jakiś rozjebany.
Znaczy, no nie no, stary, musisz jakiś inny launcher, no bo yy, mi się wydaje, a propos de facto, tak myśląc, yy, że no z, za słaby launcher, no.
Nie.
Do szeryfa napiszę, już piszę do szeryfa, zaraz to naprawimy. No ale zaraz, zaraz będziesz mógł wbić. Tam restartuj co jakiś czas sobie.
No ciągle to robię. Weź tam po, poklep go po prawym ramieniu.
No to git.
Może się szybciej pobudzi.
Twoja popularność rośnie.
Serio wyłączyłeś?
Nie. Siema, cukier.
Można rangę.
<laughs> Cukier. Cukier, co ci się stało z mikrofonem, powiedz mi.
Twoja popularność rośnie.
<laughs> Czemu?
<laughs> Cukier, co ci się stało? Mutację przechodzisz?
No jak?
Co tam, cukierek, u ciebie?
Stary się robi.
Jak tam w szkole?
Twoja popularność rośnie.
Zdałeś?
Zajebiście.
Złotówki jeny, dziś do rana pijemy.
Nie wysłałem. No ale co, wystawione oceny już nie ocen,
G C B W to my.
Zaczekaj, cukier, bo ja cię nie słyszę nic.
proste.
Euro, złotówki, jeny, dziś do rana palimy.
To co, ja jestem cicho, czy jak?
Co mówisz?
O kurwa, trzysta dwadzieścia złotych już wysłałem X D.
Ja jestem cicho?
No, za cicho jesteś, nie słychać ciebie. No, ksakso, ksaw znaczy, no. Żebyś pojechał grubo.
Czekaj, gdzie tu się podgłasza?
No dobra, nie musisz się podgłaszać. Spokojnie. Co, co tam, cukierek, u ciebie?
Ogień.
Chcesz rangę, tak?
No jak?
A ty masz moderatora u mnie, nie?
No posiadam.
Masz taki sam nick, tak?
Tak.
Cukier L, tak? Już masz.
Tak. No i dziękuję. To tyle.
No i proszę. No spoko. Siema.
Do widzenia. Cześć.
Siema.
Kiedy ty to wysłałeś niby?
Twoja popularność
Wczoraj mówi.
Wczoraj.
rośnie.
Nie wysłałeś, nie kum.
Jak nie?
A!
Twoja popularność rośnie.
A, ja wiem, co ty odjebałeś, bo ty kaszano odjebałeś, ziomek. Bo ty zamiast wysłać pieniądze, z- wysłałeś żądanie, żebym ja zapłacił.
Co?
<laughs>
No jakim cudem?
No, to jeszcze raz wyślij, to ci zaranada. No, ładnie odkaszaniłeś.
A no to dobra, to jeszcze raz muszę było wysłać, bo...
Ta, ta, no, no, no. Ja ci anulowałem tą, tą płatność, więc spokojnie.
Co?
Dobra.
Marek, trzeba było mu zapłacić. Czemu nie zapłaciłeś?
No nie miałem tyle kasy nawet na PayPalu, chłopie.
Ej, co jest? Taka pelerynka jest?
Jaka?
Z enchantem?
A ty robi...
No.
Nie.
Od kiedy?
No zawsze taką się da zrobić.
To? No nawet nie wiedziałem. No,
Jaki bombo? Co ty gadasz?
no do ciebie, ten, co, wejść nie możesz?
No, problem z lagowaniem.
No ładnie, no. I czemu masz problem?
No. <laughs> To ja się ciebie pytam, ty to jesteś właścicielem. I kiedy rank cztery?
A, a skąd ja mam wiedzieć, dlaczego ty masz akurat problem?
No nie wiem.
Ale nikt nie ma problemu, tylko ty masz problem.
Kiedy rank cztery? No, to nie wiem, napraw T R H C? Czy coś?
Nie, no to ty napraw sobie internet. Stary, no to, to ty nie możesz wejść, a ja jestem.
No. Bo może masz, nie wiem, permisje jakieś i na tym.
Da, Bambo, proszę ciebie.
Na lewo go wpuścili.
Dany, przyjacielu.
Bambo.
Lewą dziurką wszedł.
Czemu nie mogę wejść
Bambo, posłuchaj mnie, jesteś,
Twoja popularność
na
jesteś bardzo niekulturalną osobą.
rośnie.
No nie wiem, no za chwilę, no a co ci tam pisze?
Ale na, kurwa, kanał na TeamSpeaku.
Twoja
Co?
Na kanał nie mogę wejść, na serwer na TeamSpeaku nie mogę wejść.
popularność rośnie.
Co?
Na tym nie... Dobra, nie ma...
Ja nic nie rozumiem. Co ty mówisz? Ty gdzie nie możesz wejść na kanał na TeamSpeaku, kurwa, czy na serwer? Bambo, określ się.
No na serwer też. Na kanał nie mogę wejść na TeamSpeaku.
Już cię ten, a gdzie ten kanał jest? Czekaj, zaraz zobaczę.
No, yy, no nie działa mi B P.
Na który?
Przecież tam nikt kurwa nie może wejść, to nie dziwne, że możesz wejść.
Ale... Słuchaj, Bambo, czy tobie nie działa B P, czy ty na serwer nie możesz wejść?
Dobra, nie, nie, spierdalam stąd, elo.
Twoja popularność rośnie.
Elo.
Twoja popularność rośnie.
Normalnie nie widać rankingów nic.
Co cię widać? Bo ktoś wyszedł akurat z kanału, nie słyszałem.
Zepsutą stronę macie.
Temu.
Że rankingu nie widać, będzie widać spokojnie, nie
Twoja
A no.
mój żebę.
Nie.
Nic w ogóle nie widać, zepsute jest wszystko.
popularność rośnie.
To se kurwa otwórz oczy!
<laughs>
Zepsute jest, czegoś nie rozumiesz?
Dobra, ale będzie zaraz działał. Spokojnie, Maciek.
No działa od półtora godziny.
Dobra, złość piękna ścieżka, nie denerwuj się. Halo?
Rankingu nie widać na stronie, no, no tobie ma.
Halo?
Halo, można zaśpiewać rangę?
Halo?
No kurwa dany. Dwa razy moje kordy pokazałeś jeszcze kurwa nie wiadomo co.
No.
Dawaj tego screena w końcu.
Kuba, no co ty raz tylko?
Ta raz kurwa, ta raz, raz.
Zobacz, tepnij, tepnij do mnie! Zobacz jaką ma mordę, chłop!
Twoja popularność rośnie.
Co? Czekaj, bo przelazłem przez sektor. Czekaj, kurwa. Jaką... Jest, mam, stoję obok niego! Zobacz tego Jodnisa! Zobacz jaką mordę!
Za? Pokaż. <laughs>
Zobacz, czekaj. M- Mam, mam chyba tą głowę.
Hej, jest on.
Mam, chodź tutaj, debil.
Ej, tak jeszcze nie widziałem chyba, kurwa. O. Dobra, kupuj już, co ty chcesz, skarbie?
Daj kurwa tego screena jebany Daniusz.
Daniel, screena daję za te kordy.
Już idę.
Daj jakiegoś case'a chociaż. Daj jakiegoś case'a.
Co? Yy, słuchaj, Kuba.
No.
Chodź. Ale ty w tej samej bazie jesteś.
Nie, nie w tej samej, nie w tej samej.
Nie? To niedobrze.
Nie.
Kortów nie pokaż biedakowi.
<laughs> Tylko kurwa.
Pa, jeszcze raz kordy jeszcze pokażę sobie
O kurwa. No dawaj tego S S A.
Ej, zrobisz coś, żebym weszedł
Kupuj.
Trzy złote.
na serwer od jednej
Proszę o nadanie
Dzięki,
godziny, nie mogę
rangi.
skarbówka.
Dzięki.
nick w teli, skupiłem slot i
No.
Tak, Telis, już za...
wicha.
już, już.
Halo.
Już pytam, czekaj.
Hmm?